Jesteśmy właśnie w jakimś domu, teleportowało nas tutaj i czekajcie, o, ktoś się będzie z nami witał. Dzień dobry, obudźcie się wszyscy. Co? Co jest grane? Ktoś zostawił grzejnik włączony, a teraz się zepsuł. No nie! Zobaczcie, jak gwałtownie temperatura spadła. Jesteśmy w domu, w którym jest mega zimno, zaraz zamarzniemy na noc. O nie, tylko nie to! Pomóż mi znaleźć 8 baterii w domu, aby mógł to naprawić. Dobra, musimy znaleźć 8 baterii. Mam jedną, dobra. Widzę kolejną. Uwaga, druga. Dobra, mam kliknięte. Jeszcze potrzebujemy ile? Nie widzę, ile jest znalezionych. 6. Jeszcze dwie są potrzebne. Dawajcie, szukajcie szybciej. Tutaj jest bateria. Halo, co wy nie widzicie? Okej, mamy 8 znalezionych baterii. Są wszystkie, na szczęście. Ja nie mogę. Halloweenowa noc i akurat padł termometr. W sensie, no padł grzejnik, a termometr wskazywał minusową temperaturę. Dzięki, wyjdę na zewnątrz i naprawię generator. Okej, generator jest nam niezbędny, żeby włączyć grzejnik na prąd. Nasz przyjaciel poszedł włączyć generator. No i zobaczymy sobie, czy on do nas wróci, czy też nie. Jakoś długo nie wraca. Ej, co jest grane? Czemu on nie wraca? Co to było? Co to był za hałas? 9:30 po południu teraz jest nagle? 30 minut później. Okej, czyli jest pół godziny później i zobaczymy sobie, co się stanie. Słyszysz krzyk pochodzący z zewnątrz? Ojeju, słyszeliście coś takiego? Słyszeliście to, co ja? To brzmiało jak chain krzyczący? O nie, co się stało? Chodźmy szybko to sprawdzić. Dobra, chodźcie sprawdzić, ale gdzie mamy iść? W którym kierunku? Skąd mamy wyjść? Co i jak robić w ogóle? Jak tu jest strasznie ciemno. Gdzie mamy iść? Ej, ja sobie usiądę, dziękuję bardzo. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry. Każda jedna łapeczka do góry to jest jeden śpiwór więcej. Dawajcie, robimy nocowanie. No żartuję, musimy iść zobaczyć. Co ty tu przy... Ktoś poszedł sprawdzić. Co się tutaj stało? Ej, nasz przyjaciel wziął baterię, miał iść naprawić generator i jest napisane don't sleep? To jest jakaś notatka. Przeczytaj notatkę, ale gdzie ona jest? O nie, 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 dobra. Gdzie to było, gdzie to było? Gdzie mam wyjść na zewnątrz? O nie, o nie. Ej, patrz, tu jest jakaś kłódka. To jest... Dlaczego ciągle słyszymy, że nie śpimy? Co? Słyszycie jakieś dźwięki? Wróćmy do środka. Tu nie czuję się zbyt dobrze. 10:30 po południu. Czujesz się zmęczony, ale notatka cię nie budzi. Co? Dlaczego ktoś zostawia notatkę? Nie śpi, nie możemy w ogóle spać.
Jestem tak zmęczony, ale z tym, co właśnie się stało, boję się zasnąć. No właśnie ja też. Mamy notatkę, że nie wolno spać. Ej, dobra, ja będę chodziła cały czas z tym. Na wszelki wypadek. Co teraz? Chodźmy po prostu do łóżka i dowiedzmy się tego w ciągu dnia, więc to może nie będzie takie przerażające, jak będziemy wszyscy razem. Ej, dobra, idź do łóżka. Gdzie jest łóżko? Gdzie jest łóżko? Musimy iść do łóżka! Szybko! Gdzie tu jest łóżko? Nie widzę! Nie mogę znaleźć łóżka. A to jest chyba to. Dobra, dobra. Już jest. Będziemy spać przy kominku. Dobra, jestem w łóżku. To jest chyba łóżko, prawda? Ej, czemu niektórzy padli? Powiedziałem. Ej, co? Nie? Powiedziałem, nie śpi. Co jest? Jakie to jest przerażające! O ja! Ej, to jest jakiś creepy horror. Zobaczcie, ile osób padło, bo nie zdążyli się położyć. Co się dzieje ze światłami? Obudźcie się wszyscy, proszę! O nie. O, o. <gasps> Ktoś tam szedł! Widzieliście to? Ej, co to było? Co to jest? Ktoś stoi za oknem! Wchodzi. Wchodzi do nas. O nie. Uciekaj od bestii. Mamy uciekać? Aaaa, uciekać! Ja nie mogę tu zostać sama! Zostaw, zostaw! Gdzie on jest? O nie, złapał kogoś, moją przyjaciółkę złapał. Aaaa, on się teleportuje tutaj do nas! Szybko uciekać! On teraz za mną cały czas biegnie, bo tylko ja zostałam na tej mapie. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja chcę spać! Co jest? Jaki niepoważny chłop! Ej, odczep się! Daj mi spokój! Ile jeszcze mam uciekać? O nie, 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 nie! Znowu to jest! Ej, to jest straszne! Mogę gdzieś wskoczyć na górę? Aaaa! Biegnie za mną. Idź sobie. A, znowu się teleportował do mnie cały czas. Normalnie się do mnie tepa. Zostaw mnie. Zostaw mnie, jaka muzyka przerażająca. O nie. O, stoi tam, znowu do mnie doskoczył! Idź stąd! Jaki straszny chłop, nie możemy przez niego spać! Co jest? Za 100 robuxów muszę Ale nie, dobra. Muszę przeżyć za 100 robuxów, widzowie. Dobra, przeżyłam. O nie, stoi tam. Otworzył sobie strych i wszedł na górę. Co jest? On mieszka na strychu? Najgorsze jest to, że ja zostałam teraz sama. Jest na poddaszu! Na razie jesteśmy bezpieczni, ponieważ można, wiecie, być na dole, on jest u góry. Okej, ale to było mega dziwne, co? Prawda. Na zewnątrz jest okno, które wychodzi na poddasze. Powinniśmy rzucić okiem na to, co robi potwór. Wyjdź na zewnątrz do ogniska. Dobra, idę.
Wow. Ale creepy. No jestem przy ognisku. Co teraz? Uwaga. Koniec czasu. Patrzymy na okno na poddaszu. Ej, co jest? Jest drabina prowadząca do okna, ale ona się zepsuła. Normalnie jest po prostu rozwalona. Spadła i rozbiła się. Okej, musimy teraz deski znaleźć i przebudować tą drabinę. No dobra, nie mamy wyjścia, widzowie. Zostałam sama, muszę to wszystko robić sama. Dobra, potrzebuję wiele... Zobaczcie, ja nie zdążę tego sama zrobić. O nie, ja jestem sama, będzie bardzo ciężko. O nie, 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 proszę. No zobaczcie, staram się, ale chyba nie dam rady wszystkich desek zrobić. To jest bardzo trudne. O nie, to jeszcze się tak nie chce... O dobra. Zrobiła się drabina. Dobrze. Chodźmy się wspiąć. Wspinaj się po drabinie. I jestem. I co teraz? Co teraz się stanie? Jestem na drabinie. Ale tu jest strasznie, wam powiem. Ale tego potwora nie ma. Przecież widziałam, jak on wchodził na ten strych, na to poddasze, prawda? O! O nie! Widzieliście to? Wewnątrz labiryntu kukurydzy? Położę notatkę po prostu na oknie. Jakiś labirynt kukurydzy? Nie rozumiem. Musimy to chyba sprawdzić, ten labirynt kukurydzy. Nie mamy wyboru. Tylko gdzie jest labirynt kukurydzy? Podążaj ścieżką do labiryntu kukurydzy? To chyba ten. A tu jest, dobra. Tu jest ścieżka. Dobra, idziemy do labiryntu kukurydzy. Jestem i co teraz? Ostrożnie. Pomiędzy nami a labiryntem kukurydzy jest rzeka. Musimy przeskoczyć z te kłody. Musimy znaleźć naszego przyjaciela. Nie mamy innego wyjścia, jak po prostu to przeskoczyć. Okej. Mamy trochę czasu. Chyba zdążymy wszyscy przeskoczyć. Niestety wszyscy padli. Zobaczcie, ja jestem wytrwała. No ale też musiałam sobie życie kupić za Robuxy, za 100 Robuxów. Taka droga gra. Wejdź na własne ryzyko? Ej, dobra, ja wiem, że Halloween i tak dalej, ale ja nie wiem, czy ja się cieszę, że ja to nagrywam. <laughs> Trochę się cykam, ale oglądajcie do samego końca, będzie pewnie ciekawe. Wejdź na własne ryzyko. No dobra, to wejdziemy na własne ryzyko. Musimy znaleźć... O nie. Musimy znaleźć, widzowie, przejście. Dobra. Nie wiem, czy ja dobrze... O, tu nie idę. Tutaj też nie. Wejdziemy tutaj. Musimy znaleźć koniec. Ej, co jest? Ej, to no tracę życie, zobaczcie! To tędy.
Tu się da w ogóle gdzieś przejść? Co jest? Nie ma przejścia. Ej, w ogóle nic nie widzę, jest tak strasznie ciemno. Ej, ja już się zgubiłam. To jest chyba nie do przejścia. Poważnie. Ej, no ja nie wiem, gdzie mam iść. Jest tak strasznie ciemno. Może w ogóle w innym kierunku powinnam iść, na przykład tu. No nie, tu jest... Tu nie ma wyjścia. Ej, dobra, skupię się jeszcze raz. Może w drugim kierunku w ogóle. Nie, no tu nie ma przejścia. Jest grane. Tu? Weszliśmy. O nie. Tam chyba trzeba iść, to idziemy w prawo teraz. Coś tu widzę. O nie, znowu dostałam. Ej, patrz. Check the basement. Muszę to znaleźć, muszę to znaleźć. Ale znowu straciłam życie. No nie, no to wychodzi na to, że tylko tędy możemy przejść, bo tam w prawo nie było przejścia, co nie? Ale mam teraz... Jaką ja mam teraz rozkminę, widzowie, nie wyobrażacie sobie. Jest tak ciemno, że w ogóle nic nie widzę za bardzo. Czy mamy tu tędy przejść? Tędy, tędy chyba. No jak tam przejść do tego dziada? Nie ma przejścia. Słabo to wszystko oświetlone jest. No ja tu... Jak tu przejść w ogóle? I ja nie mogę. Ej, jakie skomplikowane to jest. Przeżyj za 99 robuxów. Dobra, kupuję jeszcze raz, widzowie. Ale jak będę miała znowu szukać w tej kukurydzy, to... O, jestem, dobra! Jestem. Znalazłam koniec, ale musiałam sobie pomóc. Jakie to było trudne. Ja w ogóle w tym labiryncie nic nie widziałam, co gdzie jest. Naprawdę mega skomplikowane. Ale sprawdźmy sobie dalej. Znowu mam czarny ekran. Poczekaj. Na tym... Mamy tutaj taki strach na wróble, jakby można powiedzieć, w kukurydzy. Ale jest tutaj notatka, że mamy sprawdzić piwnicę. Może tam jest uwięziony nasz przyjaciel. Ej, jestem ciekawa. Ale ogólnie jest noc, a my nie możemy spać, bo cały czas jest ta notatka. Nie śpi, nigdy nie śpi, nie możesz spać. Nie możemy w ogóle spać, nie możemy w ogóle zasnąć. Dobra, tu... <gasps> Co jest? O nie! Potwór jest w naszym domu i wyszedł spod dasza! Najgorzej. Ukryj się w szopie. O nie, on tam stoi! Gdzie jest szopa? Gdzie jest szopa? Tu jest szopa, tu jest szopa, szybko biegnę. O nie! Szybko muszę się ukryć, żeby mnie nie zauważył! Dobra.
Dobra, zostaję tu. By mnie nie znalazł. Ciii. Czekajcie. Znalazł. On się zbliża. Nie ma mnie tutaj. O nie. O nie. Przeszedł. Uff. Ale budują napięcie. Okej. Dobra. Teraz mamy zrobić. Padł do lasu, możemy spróbować wbiec do środka i zamknąć go. Co? Mamy zamknąć potwora? Ale musimy być bardzo cicho. Dobra. I szybcy bądźmy. Gotowi? Dobra. Jak gdzie on poszedł do lasu? Biegnę. Tutaj. Padłam! I co się stało? Nie udało mi się złapać potwora. Masakra, widzowie. Ale to było creepy. Ja chyba już nie chcę do niego wracać, już nie wydaję robuxów. Nie mogłam spać, nie chcę nigdy tego więcej, zostałam całkiem sama. Ale creepy gierka na Halloween, dzięki, że oglądaliście. No, to było mocne. Subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dołączajcie na moją grupę z Robloxa Team PatiX.